To już koniec 500+. Polacy pogrążeni w żałobie. Witam Was w następnym wideo na moim kanale i dzisiaj rozwiniemy trochę bardziej tematy socjalne i to, ile będzie warte w tym i następnym roku 500+. Także zapraszam do oglądania. Rosnąca inflacja sprawia, że świadczenie socjalne 500+ w następnym roku, czyli 2021, będzie warte tylko połowę tej sumy, czyli 200+. Rząd oczywiście nie widzi żadnego problemu. Zanim natomiast przejdziemy do głównej części tego filmu, chciałem tylko wytłumaczyć pokrótce, czym jest inflacja. Inflacja jest to proces wzrostu przeciętnego poziomu cen w gospodarce. Skutkiem tego procesu jest spadek siły nabywczej pieniądza krajowego, czyli najzwyczajniej w świecie po prostu wartości danego pieniądza, w tymże przypadku akurat naszej polskiej złotówki. Czyli po prostu nasz polski złoty traci jakby na wartości w porównaniu do innych walut. Ale przejdźmy może do samego początku i gdzie się zaczął ten problem. Otóż w 2016, kiedy miał miejsce start programu socjalnego 500+, średnie wydatki na rodzinę wynosiły 880 zł na osobę, co daje nam 3520 zł na rodzinę. Opierając się o informacje z portalu SuperBiznes oraz o ich wyliczenia, w 2021 roku ma być to kwota prawie 4000 zł, czyli o 471 zł więcej co miesiąc. I choć na dwójkę dzieci rodzina wciąż otrzymywać będzie 1000 zł z programu 500+, to jego faktyczna wartość wyniesie 529 zł, czyli jedno świadczenie to nie 500+, a 200+, dokładnie 264 zł. No i tutaj mamy też wydatki rodzin pobierających 500+, model 2+2, czyli rodzice plus dwójka dzieci. I mamy podsumowanie za rok 2016. Żywność i napoje 883 zł właśnie w roku 2016, a w roku 2021 jest to o 162 zł więcej. To samo tyczy się mieszkań i opłat za energię, mamy 71 zł więcej. Pozostałe wydatki przydatne w życiu mamy 238 zł więcej i łącznie przeciętna rodzina mamy tutaj łączne wydatki o 471 zł więcej. Moi drodzy, teraz zasadnicze pytanie, czy doczekamy się waloryzacji 500+ w Polsce i może się zamieni ono w 600 lub 700+? Według artykułu, który jest na Gazeta Pomorska, możemy przeczytać, że póki co nie planujemy waloryzacji świadczenia 500+, powiedziała szefowa minister rodziny, pracy i polityki społecznej Marlena Maląg. I tutaj również w tym artykule możemy przeczytać słowa Marcina Mrowca, głównego ekonomistu Banku PKO SA, gdzie w rozmowie z Business Insider stwierdził, można by zmodyfikować program 500+ w kierunku promowania beneficjentów programu, którzy pracują, na przykład 600+ dla pracujących, 400+ dla niepracujących, może z wyjątkiem matek, które mają troje i więcej małych dzieci.
Wracając jeszcze na chwilę na portal SuperBiznes, możemy doczytać, że trwający okres rozliczeniowy programu Rodzina 500+, który zakończy się 31 maja 2021 roku, będzie ostatnim, kiedy tak nazywać powinniśmy właśnie to świadczenie. Później, choć na konta rodzin wciąż trafiać będzie 500 zł na jedno dziecko, to jego faktyczna wartość wyniesie 200 plus, więc tak powinniśmy właśnie, moi drodzy, nazywać po 2021 roku to świadczenie nie 500, a 200 plus. A skoro jesteśmy już przy tematyce inflacji, przy tematyce pieniądza, to warto też podkreślić właśnie, że inflacja w Polsce w grudniu 2019 roku wyniosła 3,4%, a jest to najwyższy poziom od października 2012 roku. I tutaj właśnie widzimy według danych GUS, według szybkiego szacunku w grudniu 2019 roku ceny towarów i usług konsumpcyjnych w porównaniu z tym samym miesiącem 2018 roku wzrosły o 3,4%. Więc moi drodzy, to był raport właśnie z 2019 roku, a w ciągu tych dwóch ostatnich miesięcy trochę się pozmieniało, ponieważ zdecydowano o podwyższeniu akcyzy zarówno na alkohol, jak i wyroby tytoniowe, o czym właśnie też możemy przeczytać w tym artykule. No i zgodnie z nowelizacją jest to wzrost stawki o 10%, także inflacja szykuje się nam na zaskakująco wysokim poziomie 4,5%. Tutaj warto już przeczytać post mBanku, gdzie piszą, że w pierwszym kwartale 2020 roku bez problemów dobijemy właśnie do 4,5% inflacji. Wcześniejsze dane zazwyczaj się sprawdzały, akurat mBank Research, więc myślę, że tutaj można się opierać według tych danych, że będzie to powyżej 4% inflacja. Także moi drodzy, następne rekordy szykują się po prostu nam, jeśli chodzi o inflację w Polsce.
Nawiązując jeszcze do polityki obecnych wyborów na prezydenta, czy ty wspierasz 500+? Czy według ciebie 500+ jest potrzebne w naszym kraju? Czy może wspiera, czy wręcz rozleniwia rodaków w naszym państwie? Czy 500+ powinno zostać zniesione, a może podwyższone? Moi drodzy, dajcie znać, jaka jest wasza opinia na ten temat, dajcie znać w komentarzach i nie zapomnijcie również zostawić subskrypcji i łapki w górę pod tym materiałem. No i oczywiście zapraszam do następnych wideo na tym kanale, a tymczasem żegnam się z wami, trzymajcie się, na razie.